Kochani, zastanawiam się, czy to ujęcie ze strony samochodu i to, że mam tutaj torbę, może komuś z Was coś przypomina, jeżeli widzieliście jeden z moich poprzednich filmików. No, mnie ta sytuacja bardzo przypomina, bo jestem teraz w Salt Lake City, właściwie przy Salt Lake, czyli tym dużym słonym jeziorze. Dzisiaj rano padał śnieg, więc jestem ubrana ciepło. Wczoraj wyjeżdżałam z Las Vegas i było gorąco. Po drodze zaczęło robić się zimno. Dojechałam w krótkiej spódniczce i w bluzce z krótkim rękawem. I był śnieg, po prostu padał śnieg wieczorem. Więc dzisiaj rano były góry ośnieżone i wychodziłam, było zimno. I dzisiaj cały dzień zwiedzam to jezioro. No jest dosyć zimno, mam kurtkę zimową, którą miałam przed chwilą ubraną. Podeszłam teraz do jeziora, a woda jest cieplutka po prostu. No i jakoś szkoda mi jest nie skorzystać, bo to jezioro jest o tyle specyficzne. To jest, z tego co czytałam, największe słone jezioro na półkuli zachodniej, tak? West, jak to się nazywa? West, no jakoś to się nazywa. Ja już się teraz rozbieram. Sorry, robię tutaj kolejną część ekshibicjonizmu, bo skoro tu jestem, no szkoda jest mi nie skorzystać, tak? Więc wróciłam, 10 minut się idzie do jeziora, wróciłam 10 minut i teraz się przebiorę w strój kąpielowy, tak jak zrobiłam to kiedyś w listopadzie, gdzie zamorsowałam. Tu nie będzie morsowanie, no ale mówię, szkoda nie skorzystać, więc przebieram się w strój i idziemy próbować, zobaczymy, jak to jest w słonej wodzie się kąpać, ok? Pozdrowionka, kochani, do usłyszenia, papa. Jestem już gotowa do wejścia. Tak jak mówiłam wcześniej, jest cieplutko, nie ma wiatru, co jest dla mnie ogromnym zaskoczeniem, bo jeszcze przed chwilą jeździłam i było bardzo zimno. Teraz jest przyjemnie. Woda też nie jest zimna, co nie znaczy, że się rwę jakoś tam, żeby wchodzić, bo dzisiaj nie miałam ochoty do wody wchodzić, ale też cieszę się, bo to są takie miejsca, w których rzadko się bywa i jak się jest, to już niekoniecznie jest później motywacja, żeby kolejny raz do tego miejsca przyjeżdżać, tak jak tutaj do Salt Lake. Ja przyjechałam tu do Salt Lake tylko ze względu na to jezioro, więc być tutaj i nie wejść, to bym żałowała, więc cieszę się, że wchodzę. No i wchodzę. <laughs> Do zobaczonka w wodzie, papa.
Przepięknie. Naprawdę. Kochani, ostatnie już łączenie z Wami, tylko potwierdzam wykonanie zadania. Już jestem w samochodzie, już mnie wytrząsło dostatecznie po drodze, więc teraz mogę mówić, bo wcześniej z tego zimna to po prostu nie mogłam ani się skupić, ani nic powiedzieć. No, okazało się wejście zimniejsze niż myślałam. Może i dobrze, że ta woda mnie oszukała na początku, jak ją dotknęłam, bo gdybym wiedziała, że jest tak zimna, to bym nie weszła pewnie, bo nie planowałam tego wejścia teraz. Zwłaszcza ze względu na to, że padał śnieg dzisiaj rano. Ale skoro woda mnie <laughs> oszukała, no to już weszłam i już przy wejściu gdzieś do kostki czułam, że to będzie mocne, takie bardziej morsowe wejście niż normalne. Ale generalnie fajne wrażenia, fajnie, fajnie zobaczyć, jak to jest to unoszenie się na wodzie, co na pewno jest jeszcze przyjemniejsze, jak jest woda ciepła i można dłużej sobie posiedzieć. Poza tym, no widoki są przepiękne, tak? No to jezioro jest naprawdę jest bajkowe. Rano jak tu przyjechałam, było pochmurno i nie odbijało się, jakby to wszystko, nie odbijały się chmury w wodzie i woda nie miała też takich kolorów. Natomiast jak słońce wyszło, to po prostu widoki przepiękne, przepiękne. Bardzo duże wrażenie na mnie to jezioro zrobiło. Więc cieszę się tym bardziej, bo to są takie miejsca, do których się przyjeżdża raz i właściwie odhacza, tak? I już później niekoniecznie jest potrzeba, żeby jeszcze raz w to miejsce przyjechać, więc gdybym nie weszła i nie spróbowała, jak to jest w takiej zasolonej <laughs> wodzie się wykąpać, to pewnie miałabym trochę takie poczucie niedosytu, więc z tego się cieszę. Poza tym nogi mam całe osolone, generalnie cała jestem w soli, w takiej białej warstwie. No i jeszcze jedna rzecz jest taka, o której też słyszałam, to jest bardzo dużo owadów przy brzegu. I do momentu, jak do wody nie weszłam, to tego nie było widać, ale jak wyszłam, to po prostu chmara latała koło mnie. Tutaj jak do samochodu wchodziłam, to musiałam wskoczyć i szybko drzwi zamknąć, żeby się tutaj nie dostały. Co się chyba do soli ciągnie, nie wiem, i są wygłodniałe zdecydowanie. Więc to może być nieprzyjemne, ale generalnie wrażenia przepiękne i tak jak powiedziałam, bardzo się cieszę, że było mi dane to odhaczyć i mogę spokojnie stąd wyjeżdżać już. Więc kochani, kończąc relację, Pozdrawiam Was jeszcze z tego przepięknego miejsca. Tutaj zobaczcie, jak to wygląda od strony parkingu. Wygląda pięknie, co tu dużo mówić, no. I kochani, do następnego, do usłyszenia. Pa, pa! Kochani, jeszcze jedno króciutkie dogranie. Zobaczcie ten widok. Naprawdę zatyka. A kolejna rzecz, dlaczego nie wychodzę, żeby sobie zdjęcie zrobić właśnie tam, to zobaczycie na szybie. Mam nadzieję, że zobaczycie. Chmara komarów po prostu na samochodzie. To jest nieprawdopodobne. Ja tutaj jestem cały dzień. One atakują, one czekają normalnie na szybie, żeby się wbić tutaj. Z drugiej strony kolejny przepiękny widok. No mówię, nie wychodzę już, <laughs> bo się lękam tych komarów. Po prostu wow. Więc tylko podziwiam widoczek teraz z samochodu. Nie mogę przestać dogrywać, tak to jest pięknie. No może jeszcze się połączę z wami. Do usłyszonka. Jeszcze jedna myśl odnośnie komarów. Jeden mi się tutaj w środku zawieruszył i jednego unicestwiłam. Nie wiem, czy jeszcze jeden, <laughs> może one za nim lecą. No to jest przerażające po prostu. Ta chmara. No zobaczcie to. Cały samochód jest obleziony komarami. Fu. Oki. W drogę, papa.